Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie świat, w którym obwąchiwanie najlepszego przyjaciela to nie tylko normalne powitanie, ale sposób na zrozumienie jego nastroju, a nawet przewidzenie, jak minie wam dzień? A co jeśli powiem ci, że istnieją ludzie, dla których dzielenie się współmałżonkiem z gościem to nie skandal, a najwyższy przejaw gościnności i zaufania? A co powiesz na obudzenie się pewnego ranka i poczucie, że jesteś kimś innym niż ten, kim się urodziłeś i że cały twój świat akceptuje to bez jednego pytania, okazując ci pełne wsparcie? Dziś obalimy wszystkie stereotypy i zanurzymy się w rzeczywistość, która wywróci do góry nogami twoje wyobrażenie o ludzkiej naturze, higienie, więzach rodzinnych, a nawet tożsamości. Zapomnij o wszystkim, co słyszałeś lub myślałeś o Czukczach. Ich świat jest daleki od anegdot, jest surowy, tajemniczy i, uwierz mi, szokująco logiczny, jeśli spojrzeć na niego przez pryzmat przetrwania. Zbadamy go tak dogłębnie, że mrożące krew w żyłach mrozy wydadzą ci się czymś zwyczajnym na tle tych zasad i obyczajów, które zmuszą cię do ponownego przemyślenia swoich wyobrażeń o świecie i o samym sobie. Przygotuj się, ta podróż na tundrę zaczyna się właśnie teraz. Czukcze to nie tylko jeden z rdzennych ludów północy, to żywy dowód niesamowitej zdolności człowieka do adaptacji do najbardziej bezlitosnych warunków. Od wieków przetrwają tam, gdzie większość z nas nie wytrzymałaby nawet kilku godzin, nie mówiąc już o dniach. Ich życie jest nierozerwalnie związane z niekończącym się koczowniczym trybem życia, głębokimi szamańskimi wierzeniami i zdumiewającą, niemal nadludzką zdolnością do adaptacji. Ich egzystencja to codzienne wyzwanie rzucane przez dziką, surową przyrodę. A dla zwycięstwa w tym wyzwaniu stworzyli unikalny kod kulturowy, w którym każda zasada, jakkolwiek dziwna by się nam wydawała, podyktowana jest jednym jedynym celem – przetrwać. To filozofia wykuta przez mrozy, wiatry i wieczną walkę o życie. Ich normy, które wydają się nam dzikie, a nawet odpychające, są w rzeczywistości złożonym systemem przetrwania, doskonalonym przez tysiąclecia. Zajrzymy do ich zwyczajów rodzinnych, od których współczesnemu człowiekowi jeżą się włosy na głowie. Dowiemy się, dlaczego pocałunek przez obwąchiwanie zastąpił ciepłe uściski. Zbadamy ich unikalne podejście do odchodzenia z tego świata, do zawierania małżeństw, do cierpień fizycznych i, co najbardziej zdumiewające, do transformacji tożsamości. Tak, to nie kolejny trend z mediów społecznościowych, ale ugruntowana od wieków praktyka na tundrze, której korzenie sięgają głęboko w przeszłość. Przygotuj się, bo to, co teraz usłyszysz, nie tylko zdziwi, to zmusi cię do głębokiego zastanowienia się nad tym, co to znaczy być człowiekiem i jak bardzo kultura kształtuje nasze postrzeganie rzeczywistości.
Wyobraź sobie scenę, połowa dwudziestego wieku. Odważni etnografowie wyruszają na ekspedycję, aby zbadać życie Czukczów i oto ich dzienniki terenowe zaczynają wypełniać się zapisami, od których wieje grozą i obrzydzeniem. Wszy na Czukczach jest więcej niż na psie zaprzęgowym, donosili. Z naszej współczesnej perspektywy taki styl życia wydaje się całkowicie antysanitarnym i nieprzyjemnym. Jesteśmy przyzwyczajeni do codziennych pryszniców, dezodorantów i sterylnej czystości. Ale na tym polega paradoks. Pomimo tych zapisów, czukcze praktycznie nie mają zapachu potu. I to nie cud, ale genialne rozwiązanie samej natury. W warunkach, gdzie każda kropla wilgoci na ciele może skończyć się śmiertelnym wychłodzeniem, organizm czukcza przez wiele pokoleń przystosowywał się, aby minimalizować pocenie się. Po co dezodorant, skoro twoje ciało samo dostosowało się do surowego środowiska, czyniąc pot zagrożeniem dla przetrwania? To nie tylko brak higieny. To styl życia podyktowany środowiskiem, okrutną logiką tundry i wielowiekową ewolucją. To jeden z najjaskrawszych przykładów tego, jak człowiek, aby zachować życie, jest w stanie poświęcić znany nam komfort i czystość. Ich odzież, składająca się z kilku warstw skór reniferów, również odgrywa kluczową rolę w zachowaniu ciepła i jakkolwiek paradoksalne by to nie było, w utrzymaniu specyficznej czystości. Oni wytrzepują ubrania, obijają śnieg, a naturalne materiały regulują temperaturę, pozwalając ciału oddychać bez zbędnej utraty ciepła. To nie tylko odzienie, ale część złożonego systemu klimatycznego, który stworzyli. A co powiesz na powitanie przez obwąchiwanie? Wyobraź sobie, przychodzisz w gości do Czukcza, a zamiast zwykłego uścisku dłoni lub objęcia, on dosłownie cię obwąchuje, zbliżając się do twojej twarzy lub szyi. Na pożegnanie Czukcz nie całuje swojej żony w policzek. On delikatnie ją obwąchuje, często w okolicy szyi lub włosów. Tak, właśnie obwąchuje. To nie dziwactwo i nie perwersja, jak mogłoby się wydawać. To głęboko zakorzeniona norma, przejaw czułości, intymnej bliskości, głębokiego przywiązania i absolutnego zaufania. W ich kulturze węch jest rozwinięty tak silnie, że jak się powiada, przewyższa węch psa myśliwskiego. Czukcze mogą po zapachu określić, kto z członków rodziny znajduje się w pobliżu, przewidzieć zmianę pogody lub nawet wyczuć zbliżające się niebezpieczeństwo, czy to drapieżnik, czy człowiek. W ich świecie węch to nie tylko jeden z pięciu zmysłów. To żywotne narzędzie do przetrwania, komunikacji i rozumienia otaczającego świata. To zdolność do odczuwania i czytania świata na innym poziomie, który dla większości współczesnych ludzi jest po prostu niedostępny. To część ich sensorycznej mapy świata, gdzie zapachy to informacja, emocje i więź.
Teraz przenieśmy się w samo serce czukockiego życia, do jurt. Wewnątrz tego mieszkania zawsze jest zaskakująco ciepło, pomimo lodowatego, przeszywającego chłodu, który szaleje na zewnątrz, próbując przeniknąć przez skóry i zamarznięte gałęzie. W jurcie nie ma centralnego ogrzewania, nie ma ciepłej wody, nie ma puszystego szlafroka, ale jest idealny system zachowania ciepła, stworzony przez pokolenia. Jeśli nie ma gości lub są oni tak bliscy, że nie wywołują zakłopotania, można śmiało zdjąć z siebie całą odzież i położyć się spać tak, jak matka urodziła. Nago. To nie przejaw ekshibicjonizmu lub rozwiązłości. To absolutna praktyczność i komfort doprowadzone do perfekcji. Chłód to bezlitosny wróg i każdy sposób na zachowanie cennego ciepła jest usprawiedliwiony. Mówi się, że taka praktyka nie tylko sprzyja zachowaniu ciepła, ale także wzmacnia więzi małżeńskie. Sprzyja wzrostowi dzietności, tworząc szczególną atmosferę bliskości i otwartości. W warunkach, gdzie przetrwanie jest główną wartością, ciało staje się narzędziem, a nie obiektem wstydu, a komfort w chłodzie to priorytet. No i oczywiście nie można mówić o Czukczach, nie wspominając o ich unikalnych upodobaniach gastronomicznych, które dla nas, mieszkańców łagodniejszych szerokości geograficznych, brzmią jak wyzwanie. Chleb kwaśny, sól, zło, bo w ich diecie jest jej wystarczająco dużo z mięsa i krwi. A oto zupa z półprzetrawionej trawy wyjętej z żołądka renifera. To nie tylko jedzenie, to prawdziwy przysmak, szczyt sztuki kulinarnej, ucieleśnienie szacunku dla zdobyczy i dążenia do maksymalnej efektywności w wykorzystywaniu zasobów. Wyobraź sobie tę scenę. Ty, przyzwyczajony do restauracyjnego jedzenia, wykwintnych potraw i nienagannego serwisu, znajdujesz się za stołem u Czukcza i z dumą proponuje ci się spróbować tego przysmaku. Czy potrafisz przezwyciężyć siebie, pokonać naturalny wstręt i spróbować tego egzotycznego przysmaku, aby okazać szacunek gospodarzom i ich kulturze? Dla Czukczów to nie tylko pożywienie, to część ich historii, ich związku z naturą i ich sposobu na przetrwanie. Spożywają oni prawie wszystkie części zwierzęcia, w tym wnętrzności, mózg, szpik kostny i krew, które są źródłem niezbędnych witamin i minerałów w warunkach dalekiej północy, gdzie nie ma świeżych owoców i warzyw. Każda kaloria, każdy składnik odżywczy jest ceniony na wagę złota. Na szczególną uwagę zasługuje stosunek Czukczów do narodzin nowego życia. Kobieta odchodzi rodzić w samotności, bez niczyjej pomocy, bez histerii i skarg. To nie przejaw okrucieństwa, a surowa konieczność podyktowana warunkami przetrwania. Przecięła pępowinę? Brawo, poradziła sobie. Krzyczała podczas porodu? Hańba dla całej rodziny. Surowo? Tak, niewiarygodnie surowo. Ale takie są zasady przetrwania w surowym klimacie, gdzie każdy krzyk może przyciągnąć drapieżnika, a każda minuta zwłoki może kosztować życie noworodka i matki. To ofiara, na którą idą kobiety, aby przedłużyć ród i zachować Swój naród. Czukockie kobiety wychowywane są od dzieciństwa z myślą o tym, że ból to część życia, a zdolność do znoszenia go to oznaka siły i wytrzymałości niezbędnych do przetrwania na tundrze. To nie tylko próba fizyczna, ale i duchowa, gdzie siła woli i hart ducha opredeliują przyszłe pokolenie. Ale chyba najbardziej szokującym i budzącym odrazę u współczesnego człowieka zwyczajem Czukczów jest ich system więzi rodzinnych, obejmujący tak zwaną wymianę małżonków. Wzmacnianie więzi między rodzinami to nie tylko wspólne posiedzenia przy ognisku lub udział w tradycyjnych świętach. To głęboko zakorzeniona praktyka, która pozwala krewnym w linii męskiej, nawet bardzo dalekim, mieć wspólny dostęp do żon drug druga. Ta praktyka nazywała się nete lub małżeństwo grupowe. I to nie tylko promiskuityzm. To szczególna forma zaufania i gościnności w czukockim stylu, która wzmacnia więzi rodzinne i tworzy wzajemną pomoc, tak niezbędną w surowych warunkach. Wyobraź sobie, gość, który przybył z daleka, może zostać zaproszony do rodziny nie tylko po to, aby podzielić się posiłkiem, ale także spędzić czas z gospodynią jurt. To nie przejaw rozwiązłości, zepsucia lub braku szacunku dla kobiety, to szczególny rodzaj relacji społecznych, który trudno zrozumieć i zaakceptować, nie zanurzając się w ich kulturę i światopogląd. Kobieta ma prawo odmówić, ale często uważa się to za brak szacunku dla tradycji i gościa. Celem takich związków jest nie tylko przyjemność, ale i przedłużenie rodu, a także stworzenie szerokiej sieci wsparcia i wzajemnej pomocy, kiedy każdy członek grupy czuje odpowiedzialność za innych. To strategia przetrwania, gdzie więzi społeczne okazują się tak samo ważne jak i siła fizyczna. Historia Warwary, młodej i ambitnej etnograf, która wyruszyła na wyprawę naukową na Czukotkę w połowie dwudziestego wieku, jest jaskrawym przykładem tego, jak trudny i czasami bolesny jest proces adaptacji do obcej kultury. Marzyła o odkryciach naukowych, ciekawych badaniach i nowej wiedzy, ale w efekcie znalazła się nie w komfortowym ośrodku naukowym, a w brudnej, ciasnej, koczowniczej jurcie, gdzie czekały na nią niezwykła higiena, przeszywający chłód, początkowa wrogość ze strony miejscowych mieszkańców i resztki jedzenia zamiast zwykłego pożywienia. Musiała przejść przez prawdziwe piekło prób fizycznych i psychicznych, aby zrozumieć i zaakceptować kulturę i życie Czukczów, aby zasłużyć na ich zaufanie i uzyskać możliwość studiowania ich zwyczajów i tradycji. To była droga od odrazy do głębokiego zrozumienia, od obcego do prawie swojego człowieka. Ale pomimo wszystkich trudności i wyrzeczeń, Warwara zdołała ukończyć swoją rozprawę i wnieść bezcenny wkład w badanie tego unikalnego narodu. Jej wytrwałość i otwartość stały się mostem między dwoma światami, udowadniając, że dla prawdziwego zrozumienia innej kultury konieczne jest poświęcenie własnych uprzedzeń i zanurzenie się w niej bez reszty.
Zatem jakie kluczowe wnioski możemy wyciągnąć, badając kulturę Czukczów, która tak bardzo różni się od naszej? Po pierwsze, ich głęboka i niezachwiana wiara w duchy, które, jak uważają, rządzą światem, decydują, kto ma żyć, a kto odejść z tego świata. Jeśli ktoś tonie, to nie ich sprawa. To wola duchów i ingerowanie w ich decyzje uważa się za świętokradztwo. To fatalizm wykuty przez naturę, gdzie człowiek to tylko część ogromnego, niezależnego od niego cyklu. Wierzą w duchy pomocników, duchy władców ziemi i morza i każdy ich krok, każda decyzja podyktowana jest dążeniem do tego, by nie rozzłościć tych niewidzialnych sił. Szamani odgrywają centralną rolę w ich życiu, występując jako pośrednicy między światem ludzi a światem duchów, uzdrawiając, przepowiadając i dając nadzieję. Po drugie, ich zdumiewająca tolerancja i akceptacja różnych form tożsamości. W czukockim społeczeństwie mężczyzna mógł obudzić się pewnego ranka i poczuć się kobietą lub na oborot. Takich ludzi nazywano jomox, jochas lub miękkimi mężczyznami. I ich otoczenie akceptowało ten fakt bez pytań, bez osądzania, okazując im wszelkie niezbędne wsparcie. Co więcej, uważano, że tacy ludzie mają szczególną więź z duchami i ich rola w społeczeństwie była bardzo ważna, często stawali się szamanami. To nie współczesny trend, a wiekowa, ugruntowana praktyka, głęboko zakorzeniona w ich szamańskim światopoglądzie, gdzie duch i jego przejawy są ważniejsze niż powłoka fizyczna. Poziom tolerancji, który demonstrowali Czukcze na protieżeni wieków, jest godny głębokiego podziwu i czasami zmusza do zastanowienia się nad naszymi własnymi granicami zrozumienia i akceptacji. Dlaczego badanie kultury Czukczów jest tak ważne dla nas, żyjących w zupełnie innym świecie? Dlatego, że to nie tylko egzotyka dla rozrywki lub szokowania publiczności. To realne spojrzenie na to, jak ludzkość adaptuje się do ekstremalnych warunków, jak kształtują się normy kulturowe pod wpływem otoczenia i jak ludzie mogą żyć i przetrwać pomimo najcięższych prób. Ich wolność, wolność od naszych konwencji i surowość, surowość podyktowana naturą, to dwie strony jednego medalu, dwie nierozerwalnie związane cechy ich unikalnej kultury. Badając kulturę Czukczów, możemy lepiej zrozumieć naturę człowieka, jego niesamowitą zdolność do adaptacji, jego nieokiełznane dążenie do przetrwania i jego gotowość do kompromisów, które wydają nam się niewiarygodne, aby zachować swoją kulturę i tożsamość. Pokazują nam, że norma to pojęcie względne, ukształtowane przez konkretne warunki. Czukcze to naród, który żyje według swoich, zupełnie szczególnych praw, nie podporządkowujących się znanej nam logice i moralności.
Mają inną rzeczywistość, w której duchy, węch jako narzędzie komunikacji i niezwykłe więzi rodzinne to zjawiska powszednie, a nie wyjątki. Są żywym przypomnieniem o tym, że świat jest ogromny, różnorodny i nieprzewidywalny i że nie istnieje jeden właściwy sposób na życie. Każdy naród ma prawo do swojej kultury, swoich tradycji i swoich zwyczajów, nawet jeśli wydają się nam dziwne, niezrozumiałe lub nawet szokujące. Jeśli ta niesamowita podróż w świat Czukczów wydała Ci się tak samo zdumiewająca, poznawcza i fascynująca, jak i nam, polub ten film, podziel się nim z przyjaciółmi, aby i oni mogli odkryć dla siebie ten świat i koniecznie subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych, nie mniej interesujących odcinków. Już teraz przygo- przygotowujemy kolejny dziki i niezwykły temat. A ty potrafiłbyś przetrwać w warunkach Czukotki i odważyłbyś się obwąchać na pożegnanie? Podziel się swoją opinią, przemyśleniami i wrażeniami w komentarzach. Bardzo nas interesuje poznanie Twojego punktu widzenia.